Aha, czyli lepiej nie kupować domu i spać w lesie. Komentarz dotyczy nagrania na temat kredytu, milion tam dolarów, taki tytuł zrobiłem na dom. I zaczęła się dyskusja, czy brać kredyty, czy nie, i tego typu, że trzeba kupić dom, no bo co, spać w lesie. Moi drodzy, i to 80-90% chyba komentarzy, ludzie, którzy bardzo powierzchownie myślą. Zresztą oni nie zrozumieli sensu, że tam nie chodziło o pieniądze, kredyty. To był przykład poglądowy. Dotyczyło to czasu, tego jak traktujemy swój czas, który nam ucieka, czy go cenimy, czy nie. A jeśli chodzi o kredyty, to zobaczcie, to są ci sami powierzchownie myślący ludzie, że jak ja nie wezmę kredytu i nie kupię domu, to znaczy, że mam spać w lesie. To znaczy, że tobie, dla mnie, jak ja o tym mówię, to pewnie mama zostawiła dom <laughs> w spadku. Ja nie dostałem domu w spadku. Miałem 19 lat, zacząłem żyć samemu, wyjeżdżać za granicę w tamtym czasie już. 21 lat już mieszkałem oddzielnie, jak już wracałem z zagranicy, wynajmowałem pokój. I to było bardzo skromne życie, ale ja żyłem samodzielnie. Wiecie, co to jest branie kredytu i kupowanie domu na kredyt? Dla niektórych ludzi to biznes. Oni mają po kilkanaście domów i robią na tym interes. To są inwestorzy. Ale przeciętne małżeństwo, młode małżeństwo, które kupuje dom na kredyt, oni wydają niezarobione pieniądze. To nie doprowadzi do czegoś dobrego. I to jest chyba większość ludzi, którzy tak funkcjonują. Co powiecie o tym, jak człowiek ma przyzwyczajenie wydawać niezarobione pieniądze? W młodości to są tacy ludzie, ja pamiętam, imprezka, trzeba pieniądze pożyczyć. Żeby się fajnie zabawić, pieniędzy nie ma, to my napożyczamy, a później nie wiadomo, jak to oddawać. Najgorsza sytuacja, a tak często się zdarzało, to też jest ukraść pewne rzeczy, sprzedać. To też impreza, zadowolenie, przyjemność niezapracowana. Wydawanie niezarobionych pieniędzy. Jak ktoś ma taki zwyczaj, mama daje dla dziecka zawsze pieniądze na jego zachcianki, ten ktoś się do tego przyzwyczaja. W niektórych rodzinach mama mówi, że kupimy ci rower, ale musisz nam pomóc się dołożyć, bo będziemy wspólnie pracowali. My napracujemy na twój rower, ty trochę popracujesz tam w jakimś miejscu tam i to dziecko ceni, że samo zarobiło ten rower i ono wie, z czym to jest związane, kupowanie różnych rzeczy. Będziesz chciał później motocykl, on też wie, że mama mi dołoży i ja też popracuję i wspólnie kupimy sobie motor. I później tak się zarabia na samochód i tak na dom. Ten ktoś jest odpowiedzialny i wie, że trzeba pracować, żeby coś sobie kupić. Wydawanie niezarobionych pieniędzy to tragedia. To jest ja dzisiaj się bawię, Tworzę sobie jakąś wygodę, jakąś przyjemność, a później będę się z tego rozliczał. To doprowadzi tylko do problemów. I młode małżeństwa, które w to wchodzą, proszę sobie poczytać, sprawdzić, banki o tym nie będą mówiły. Małżeństwa żyją w stresie, nie mogą nigdzie wyjechać, mają mnóstwo stres, który ich wykańcza, później to prowadzi do depresji. Są ludzie, którzy samobójstwa popełniają, tracą te domy, mieszkania. To jest chore funkcjonowanie, to nie są inwestorzy. Te młode małżeństwa to nie jest biznesmen i inwestor, który sobie wkłada tam pieniądze. Oni myślą w ten sposób, że ja też będę inwestorem, że ja inwestuję w przyszłe mieszkanie i będę coś z tego miał. Moi kochani, banki nie są po to, żeby nam pomagać w życiu. Zrozumcie, że bank nie powstał dlatego, żeby uszczęśliwiać ludzi, tylko żeby ich wykorzystywać. Bank to biznes. I tam są pieniądze gromadzone i tam właściciele banków zarządzają tymi pieniędzmi ludźmi. I zarządzają w ten sposób, żeby na tym zarabiać. A więc kredyty i wszelkie inne usługi banku są po to, żeby wykorzystywać ludzi. Tak to nie brzmi w reklamach oczywiście. Oni życzliwie oferują swoje kredyty. Ale ludzie stają się niewolnikami później. Wpadają w taką zależność od tego banku. Skazują siebie na pracę taką niewolniczą, z czym później sami się męczą, nie dają sobie z tym rady. Jest wiele negatywnych konsekwencji. Inaczej. I tak samo w komentarzach jest kilka fajnych było komentarzy na temat tego, że przecież można, nie trzeba w lesie spać. Można wynająć mieszkanie po własnych kosztach. Ja sam siebie utrzymuję. Jak mi źle jest w wynajętym mieszkaniu, ja mogę zbudować dom. Na początku mały niech będzie, ale ja będę pracował i będę w tym kierunku działał. Później mogę zrobić coś więcej. To ja nie mówię, że i kredytu nie można wziąć i kredytu na biznes, na rozwój. Kiedy bierzemy, obracamy tymi pieniędzmi, a nie bierzemy kredyt po to, żeby za niego żyć i wydawać. Brać pieniądze w kredyt po to, żeby kupić sobie telewizor, zrobić sobie wygodę, brać pieniądze po to, żeby przejeść te, rozumiecie, na imprezę, na święta, żeby poimprezować. To jest, delikatnie mówiąc, chore. Jeśli ja biorę pieniądze po to, żeby nimi obracać, wkładam w biznes i tak dalej, a nie na zużycie tych pieniędzy. Wydawanie niezarobionych pieniędzy nigdy nie będzie prowadziło do czegoś dobrego. To jest przyjemność w kredyt, tak jak alkohol. Ludzie piją, a później się z tego rozliczają. To jest niezapracowana przyjemność. Naturalne, zdrowe sposoby to książka, przyjaciół, przyjaciele, sport. Trzeba trochę popracować i satysfakcja jest. A alkohol to jest szybka przyjemność niezapracowana. I później jest z tego rozliczenie. To nie tylko finanse, a później kat, zdrowie, uzależnienie. To jest czerpanie przyjemności, satysfakcji niezasłużonej w kredyt, a później się trzeba z tego rozliczać.
To jest no, jednoznacznie zgubne. Myślenie, że banki o nas się troszczą, że pomagają nam w życiu, to jest pułapka. Trzeba się naprawdę zastanowić młodym ludziom, żeby wchodzić w takie rzeczy jak w kredyty.